Live'a masz?
Aha.
No tam. Ja was.
Poziom. Jo. Dają mu te subskrypcje jak porąbani.
Czy...
Naprawdę mu dawają. I moja papuga takie: siema.
Jeszcze trochę będę miał więcej trofeum w Minecrafcie niż w G T A.
Console is connected through this cable to this screen. Now instead, you wanna take the H D M I out of your screen and you wanna make sure that the H D M I goes from your console directly to this capture card right here. And then you wanna use The U S B that comes with it, you wanna plug that in the capture card, and then you wanna plug the other side of the U S B in your P C in the U S B three point oh port. Now make sure that the port is U S B three, and you can recognize it because it's blue on the inside. If it's an older version of a U S B port, it will not work. So right maybe on your computer, then you in your monitor here, and through U S B that allows for any other administrative console graphic for Windows should be recorded are actually on the console.
Kurde.
So if that's the case and you have a Black Widow, this is different for all PlayStation, so I will add all the methods in the description.
Ogólnie Minecrafta już mam czterdzieści pięć procent przejść prze, prze tego. Przeszłem.
Słucham?
Minecrafta w czterdziestu pięciu procentach przeszłem.
No super.
Muszę zrobi, zrobić screeny tych trofeów, co jeszcze muszę zrobić.
Ja, no ja sobie jeżdżę po, po prywatnym na razie sesji, bo nie chcę mi się nawet iść na publik.
No spoko, mogę dołączyć, do ciebie dołączyć, bo ja będę robił Daxa misję.
Ja, ja też mogę. To możemy do ciebie dołączyć?
No, dla znajomych jest.
No się ciebie pytam, no. Czemu jesteś taki niemiły? Znaczy, co? Stradawny.
Eee.
Ty wiecie, że oni <laughs> nadal giftują mu? Kuźwa.
G'day, boss. This is your captain.
Zabij się, kapitanie.
Ja pi... Chyba tyle wystarczy.
Hey, it's me. Yeah, let me get back to you.
Jak ty zginąłeś?
You only need to take out the head butthole to make your point. But heads up, he probably has an army of smaller buttholes around him.
O kurde.
I'm gonna text you a pic of him. You send me a pic of his corpse, get the truck full of copper, you're done.
To Adam jakby zobaczył na lawie, co ja teraz zrobiłem.
Chciałem e, już, bo, bo robię sobie sk- screeny tych e, tych e, trofeów, których nie mam, żeby, żeby móc sobie wziąć i po prostu je zrobić. Ty, a jak mogę zdobyć, jak mogę zdobyć zaufanie Ocelota?
Muzyka by... Po prostu bierzesz rybę. Czekasz jak on do ciebie podejdzie. Podejdzie. I wtedy go nakarmisz.
No. Ale to czekaj, ale to muszę po prostu stać i on musi do mnie podejść.
Mhm.
Czy jak?
Bo tak to ucieknie.
A to, to, to nie dałbym na przykład rady tak, żebym sam do niego podszedł i szybko na, go nakarmił?
Nie, bo on są sypkie.
O, chyba, że tak.
Dobra, skaczemy. Josi. O!
Coca-Cola is blue. Kiełbasa. Dobra. Mm.
Co ja robię?
Ja poległem.
Ej, a co wy... Ej, a co wy na to, żebym, że jak, że jak się skończy ten limit na, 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 te, na te trzy osoby, bym, bym wziął, zwiększył na dziesięć osób i, byś, i bym poszukał jakichś chłopów na grupkach i tak dalej, żebyśmy mogli...
Może widzów zaprosić?
Ej, no widzów i do tego, że jakichś chłopów z grup, żeby chłopie, by, by było jedenaście osób, bo jakby to, że jest dziesięć osób, to jest tak, że jest jakby ja i dziesięć, dziesięciu znajomych, czyli jeszcze, jeżeli byśmy chcieli poszukać tak, ja, jeszcze osiem osób byśmy musieli poszukać.
O, o.
To pewnie by Kajtek się zgodził. Kajtek, kto jeszcze? Szkoda, że Li Lila nie ma Minecrafta, tylko z Lilą to i tak nic nie wiadomo, bo ona gra z gra, raz nie gra. Mm. Kajtek, kto jeszcze? Czekaj.
Wow.
Jeżeli da, jeżeli da się między pla, plat, co?
Nic, tu gang kurde mnie strzela, jak nie wiem.
Jeżeli da się międzyplatformowo, to jeszcze Olaf by, Olaf by mógł z nami grać. Może Kuba by kupił na święta Minecrafta.
Tak to byśmy nie grali.
<laughs> Nie. To Kubka by trzeba było poszukać.
Nie wiem, oni się tylko ukrywają? Gdzie?
A i w ogóle już mam doświadczenie, że jak chcesz, chcesz nakarmić ocelota, to że, to, że yy, nie da się ocelota, ocelota wziąć i nakarmić yy, tym yy, tropikalną rybą. Sprawdzałem.
<laughs> Oni mają jakiegoś aimbota, po prostu nie da się. Napraw swoją grę, Rockstar! No w sumie naprawi... <laughs> naprawili już wiele razy, ale...
O, już to wiesz, tak, tak naprawili, że, że, że nadal nie działa, więc...
No na publikach jak wchodzisz do tego nowego magazynu, to wtedy się w ogóle nie ładuje. Spada się.
Mm.
Kurde, gang jakiś.
Wezmę, wezmę sobie, zaraz pójdę też na Fortnite, żeby sobie te prezenty odebrać. Tak zrobię tam misję od Bexa. Siadam do swojej Supry. <laughs> jeden dziewięć w gazie. I wyobraź, wyobraź sobie, Kacper, żeby zamontować do Supry gaz.
Jaki gaz?
No bo możesz w samochod-, bo możesz w samochodach...
Nitro?
Nie, bo masz, chłopie, tak, że masz benzynę i jeszcze do auta możesz zamontować gaz. Że, że, że będziesz gaz po, po prostu tankował. I super na gazie, chłopie. Więc nie wiedziałeś o tym.
L P G.
No, L P G. Nie wiedziałeś o tym, że takie coś jest?
A on w Anglii jest, więc pewnie u niego tylko benzyna i diesel. On tak jest pewnie.
O, to tak. Ale wyobraź...
No u nas jest gaz, benzyna.